Nie, nie, to nie jest początek nowego filmu z gatunku science fiction. Ci ludzie nie mają też nic wspólnego z badaniami kosmicznymi. Prawda jest jak zwykle banalna. Ci ludzie to naukowcy, których zadaniem jest zbadanie smaku dwóch próbek wołowego mięsa. To zadanie tylko pozornie jest proste. Ci ludzie dokonują własnej, subiektywnej oceny, która zarazem musi być obiektywną, prawdziwą. Smak to jedna sprawa, a druga to sposoby jego ulepszania. Próba opisu czegoś tak ulotnego jak wrażenia smakowe to właśnie zadanie tych ludzi. Bo w dzisiejszych czasach żywność stała się takim samym produktem jak stal czy telewizory. Jest produkowana masowo, podlega skrupulatnej ocenie jakościowej, a w tysiącach laboratoriów badawczych pracują ludzie, którzy między innymi myślą nad tym, żeby befsztyk miał lepszy smak i zapach. Zwykłe krojenie i mielenie staje się tu czynnością prawdziwie naukową. Dokładna analiza chemiczna wykazała, że wołowina zawiera ponad 200 substancji chemicznych, które decydują o jej smaku i zapachu. Ale skąd naprawdę pochodzi zapach mięsa? Odpowiedź kryje się w tej niezbyt apetycznej zupie, z której wydzielone zostaną składniki zapachowe.
Oczyszczony ekstrakt chudego mięsa wołowego trafia do spektrometru masowego i chociaż nie potrafi on mlaskać z zadowolenia, to elektroniczne komórki smakowe tej aparatury są o wiele czulsze niż podniebienie najbardziej wyrafinowanego smakosza. Na ogół uważa się, że zapach wołowiny ukryty jest w warstwie tłuszczu. Bez niej mięso nie ma zapachu, ale współczesna dietetyka zaleca ograniczanie ilości tłuszczu, a więc coś za coś. Mięso zdrowsze, ale mniej smaczne i mniej pachnące. Do niedawna za najszlachetniejszą wołowinę uważano taką, która zawiera równą ilość tłuszczu co chudego mięsa. Ale dziś odbiorcy wspierani autorytetem nauki nie chcą już kupować tłuszczu, który nikomu do niczego nie służy. Precyzyjna ocena ilości tłuszczu w tuszy wołowej jest więc niezwykle ważna, ale na oko bardzo trudno ją wykonać. Angielski Instytut Badawczy Mięsa opracował więc specjalną metodę obiektywnej oceny. Telewizyjny obraz tuszy wołowej przechowywany jest w pamięci komputera. Pomiędzy tłuszczem a chudym mięsem istnieje wyraźna różnica kontrastów. Komputer wychwytuje ją przy pomocy kamery telewizyjnej i oblicza powierzchnię tłuszczu i mięsa o wiele dokładniej i szybciej, aniżeli może uczynić to ludzkie oko. Z prostego pozornie pytania powstał skomplikowany system, ale nauka lubi komplikować sprawy proste.
Odrobina spirytusu i oto okazuje się, z jak delikatną materią mamy do czynienia.
Ale jeszcze więcej spirytusu.
Białko pod wpływem tej cieczy ścina się i staje się praktycznie niejadalne. Okazuje się, że to, czego nam najbardziej potrzeba, jest delikatne, łatwo ulega destrukcji, a przede wszystkim jest tego na świecie mało. Bo w gruncie rzeczy ta cała restauracja to tylko wierzchołek lodowej góry i równocześnie sygnał tematu, którym o dziwo jeszcześmy się nigdy nie zajmowali, mianowicie jedzenia. Po prostu rzecz o technologii żywności, o próbach udoskonalania tego, co jest naszym pożywieniem codziennym przy pomocy naukowych metod. I tutaj od razu dochodzimy do sedna sprawy.
Przepraszam, czy masło mogę prosić?
Proszę bardzo, człowiekowi potrzebne jest białko, ostrzegam cię, że tu jest dużo tłuszczu.
Dziękuję bardzo.
Tłuszcz. Ty wiesz, co mawiał smakosz i gastronom, romantyk, tak go można nazwać, pan Brillat-Savarin? Zwierzęta żrą, ludzie odżywiają się, ale jeść potrafią tylko ludzie inteligentni. Widzisz, mnie naprawdę nie chodzi o to, żeby w jedzeniu szukać białka, mikroelementów, czegoś tam jeszcze, bo nie tego wymaga mój żołądek, a przede wszystkim mój zmysł smaku. Idzie o to, żeby to było smaczne, pożywne, apetyczne i tak dalej, i tak dalej. I no na przykład te badania brytyjskie, o których tutaj się wspominało, no przecież naprawdę problem stosunku mięsa do tłuszczu nie narodził się z chwilą powstania takich badań i w ogóle na tych badaniach także się nie skończył. To smakosze wiedzą, że odpowiednia ilość tłuszczyku w każdym mięsie powinna być,
To znaczy ma być tłuszcz, który jest niezdrowy, zawiera cholesterol i powoduje miażdżycę, tak?
ale jednocześnie decyduje o zapachu i walorach smakowych potrawy, którą się z tego wykona.
Ale chciałem ci powiedzieć, że produkcja tłuszczu, co udowodniono, <clears throat> jest pięciokrotnie droższa niżeli produkcja mięsa w ilości paszy, jaką trzeba dać zwierzętom hodowlanym.
No ale jednocześnie wiesz, że czyste, suche mięsko, prawda, takie zupełnie bez tłuszczu, bywa po przyrządzeniu jak wiór. No co my tutaj mamy? Słuchaj, kulinaria są takie, że z góry jakby, na przestrzeni dziejów przecież my się z tymi obiektami spotykamy. Z nich często czynimy sztukę, prawda? Przyrządzania różnych dań, które są naprawdę smakowite. I nie możesz mi tutaj mówić, że jakakolwiek aparatura jest w stanie powiedzieć, co naprawdę ma być dla mnie dobre i co naprawdę ma mi smakować. Daj spokój.
A jednak tak uważam. Kawałek sera, bardzo dobry i w dodatku uspokaja system nerwowy.
No proszę bardzo.
Proszę.
Ser, jak wszystko inne, wymyślili starożytni, ale prawdziwą ojczyzną sera jest Anglia. Cheddar produkuje się tu od XVI wieku. W olbrzymich wannach serowarskich powstaje zagęszczana powoli masa serowa. Z każdej porcji produkcyjnej odciska się przy tym olbrzymie ilości serwatki, około 10 tysięcy litrów. Gęstniejącą masę serową kroi się specjalnymi nożami, by wydzielanie się cieczy było jeszcze bardziej intensywne. Dlatego tylko znikoma część mleka użytego do produkcji staje się ostatecznie serem cheddar. Po wyjęciu z formy i odwinięciu chusty z delikatnego muślinu, bloki cheddaru pokrywa się warstwą ochronną tłuszczu i układa na deskach w dojrzewalni.
Tutaj poleżą od 2 do 4 miesięcy, a potem na stół. A tysiące litrów serwatki do ścieków. Tak było dotąd. Tylko niewielką część serwatki zużywano na paszę dla świń. Ale przecież ser jest niezwykle bogatym źródłem białka, jednego z najczystszych, jakie zna człowiek. Nic więc dziwnego, że w laboratoriach trwała walka o sposób odzyskiwania tych protein. Przełomem stało się stworzenie przez walijskich naukowców tych niewielkich celulozowych kuleczek. Wyglądają niepokaźnie, ale pochłonęły wiele lat badań. Celulozowe kuleczki miesza się z serwatką, zmieniając delikatnie jej kwasowość. Dzięki temu drobiny serwatkowego białka przylepiają się do nich. Teraz pozostaje tylko usunąć nieczystości i napełnić wannę wodą. Kwasowość zostaje przywrócona, a kuleczki uwalniają do wody przyklejonych do swej powierzchni białkowych pasażerów. Woda odparowuje teraz w procesie gwałtownego suszenia, a to, co zostaje na dnie, to białko z serwatki. Ten biały proszek to białko w najczystszej postaci. Nie zawiera żadnych domieszek. Jest czystsze od mięsa zwierząt i ryb. Czystsze nawet niż białko zawarte w jajkach. A poza tym pozbawione jest tłuszczu, którego w jajkach są spore ilości. Ten białkowy koncentrat z serwatki nazwano Bipro. Dla wielu ludzi może stać się ważną alternatywą w żywieniu, zwłaszcza dla tych, którym różnego rodzaju alergie nie pozwalają na spożywanie mleka i jaj. A dotyczy to dziś niestety prawie połowy populacji świata. Walory odżywcze Bipro zbliżone są do mleka i jajek. Ale na pytanie, czy równie smaczne, odpowiedzi jest tyle, ilu jedzących.
A nawet tego nie musi być tak dużo. Program numer 1, czyli pomiar. Zręczność jest przymiotem eksperymentatora. No i już się wciąga w siebie delikatną rureczką i tam dzięki użyciu promieniowania podczerwonego, a dokładniej analizy przechodzenia tego promieniowania przez pobraną próbkę, Oceniać będzie i drukować, ile jest w mleku, które wprowadziliśmy do środka tłuszczu, białek, laktozy. A także jeśli ktoś potrzebuje informacji, to o zawartości suchej masy, prawda, w tym, co na razie przyjmuje taką postać mokrą. I to jest jeden z przyrządów automatycznych. O tak, wynik pomiaru. Wygląda to mniej więcej w ten sposób. Także dokument. Jest to jeden z przyrządów automatycznych, przy których natychmiast można ocenić, czy produkowane w wielkiej skali, bądź nawet niewielkiej skali, mleko jest takie, jakie powinno być z punktu widzenia diety i technologii żywienia. Tyle, że no nawet tego typu przyrządy, elektronika, mikroprocesorowe kontrole, pełna automatyka i tak dalej, i tak dalej, nie są w stanie zastąpić mi no trochę obrzydliwego odczucia w przypadku, kiedy patrzę na biały proszek, o którym mówi się, że zawiera ogromne ilości białka, albo wtedy, kiedy biorę do ręki butlę, nawet z białym płynem, który zawiera odpowiednie ilości tego wszystkiego, co naukowcy od żywienia uznają za ważne tam w środku, ale po prostu jest to niesmaczne.
To jest odczucie subiektywne, jest to wątpliwość natury organizacyjnej, a nie naukowej, mój drogi. I okazuje się, że jednak taką aparaturę właśnie stworzono po to, żeby ocenić, czy ta ilość białka, tłuszczu, laktozy w tym produkcie jest wystarczająca, by zaspokoić potrzeby żywnościowe człowieka. A te potrzeby są, jeśli chodzi o białko, olbrzymie, bo uważa się, że w dzisiejszych czasach białko powinno stanowić 11% diety człowieka. A statystyki Światowej Organizacji Żywnościowej FAO świadczą, że ponad 1/3 ludności po prostu głoduje, ma tego białka zbyt mało. I trzeba pamiętać o tym, że cywilizacja sprawiła to, że ludzi rodzi się więcej, aniżeli istnieje możliwości ich wyżywienia. Więc przed tą technologią badania i udoskonalania żywności stoją zupełnie nowe, niespotykane dotąd zadania, wręcz można powiedzieć wyzwania. I automatyczna analiza tego, co się w pożywieniu znajduje, jest jedną z takich odpowiedzi. Mało tego, to jest może odpowiedź dosyć, powiedziałbym, skomplikowana. Natomiast warto pamiętać, że mówimy o ilości przede wszystkim, że tej żywności na świecie jest za mało i dlatego równie ważną sprawą jest po prostu skala produkcji. To, co kiedyś tworzyło się w skali niewielkiej, trzeba dziś tworzyć w skali masowej.
Najstarszy kulinarny wynalazek, bez którego ogromna część ludzkiej populacji w ogóle nie wyobraża sobie życia – chleb. Niegdyś powstawał w aurze misterium wokół rodzinnego piekarnika. Dziś trzeba go wytwarzać więcej i szybciej, bo ten sam apetyt mnoży się przez dużo więcej żołądków. Więc trzeba tak, 10 tysięcy bochenków na godzinę, dwukrotnie krótszy czas przygotowania ciasta, potokowy wypiek, zautomatyzowane pakowanie. Ale masowa produkcja i automatyzacja to tylko część problemu, bo smaki własności kromki z automatu jednak nie dorównują temu, co powstawało w domowych piekarnikach. Bo tajemnica chrupiącej skórki i smakowitego wnętrza leży w świecie mikro, tam gdzie królują chemia i komórkowe zmiany występujące podczas wypieku. Tajemnica smacznego pieczywa. Tego nie znajdzie się w starych książkach kucharskich. Ale można to odkryć, patrząc zimnym okiem chemika. Drożdże, mąka, tłuszcz, woda. Proces transformacji tych składników w chlebowe ciasto jest wielce skomplikowany. Ale jego sednem okazał się zawarty w drobinach mąki gluten, białko odkryte swego czasu w ziarnach pszenicy. Ono właśnie nadaje pieczywu unikalną strukturę. Ręczne, uciążliwe mieszanie to nic innego jak mechaniczny proces uwalniania i rozprowadzanie w objętości ciasta owego glutenu i trzeba to robić długo, bo im więcej glutenu, tym lepiej. Ba, ale czas to jest właśnie ten czynnik, którego brakuje w automatycznej piekarni. Więc to urządzenie technolodzy piekarnictwa nazwali rewolucyjnym. Brutalne ostrza miksera zastąpiły delikatny dotyk palców. Proces uwalniania glutenu zabierający godziny skrócony został do minut, ale no właśnie ogromne siły użyte przy mieszaniu ciasta muszą być niezwykle precyzyjnie kontrolowane. Za słabo. Gluten nie ulegnie uwolnieniu, za mocno, a ciasto ulegnie po prostu mechanicznej destrukcji. To akurat jest właśnie zadaniem komputerowego programu i za to się właśnie płaci słono przy zakupie licencji. Po 4 minutach mieszania ciasto jest gotowe, a mikser nabiera apetytu na następną porcję mąki i wody.
Dwa bliźniacze urządzenia tego typu spełniają potrzeby całej automatycznej piekarni. Efektywność uwalniania glutenu jest tu tak duża, że można z powodzeniem używać gorszych gatunków mąki. Przy czym, by sztuce stało się zadość, ciasto nie może od razu trafić do pieca. Potrzeba około 20 minut, by nabrało odpowiedniej struktury, ale w tym czasie można właśnie dokonać całej reszty. Podzielić, uformować, pozawijać tak, by powstały bochenki, bułeczki, bagietki, czy co kto lubi. A jednak z domowego, małego piekarnika ciągle smakuje lepiej, a to jest już raczej bardziej zagadka psychologii niż techniki.
Może i tak. A może jednak rzeczywiście te domowe procedury są no, dla naszego żołądka i poczucia, prawda, estetyki smakowej zdecydowanie lepsze. Nie wiem, mam wrażenie, że zresztą w wielu krajach udało się osiągnąć wysoką jakość pieczywa w produkcji automatycznej. U nas ciągle są z tym jakieś kłopoty. No być może jest tam jednak jakiś gwóźdź technologiczny, którego nie potrafimy wyciągnąć. Ale wiesz, nawet jeśli myśli się tylko o odpowiedniej ilości białka, to ciągle mam wrażenie, że problem nie leży wcale w technologii żywności, a problem leży na przykład w genetyce i inżynierii biologicznej. Prawda? No, weź pod uwagę na przykład, że uzyskało się genetycznie takie odmiany zboża, no typu kukurydza, prawda, które z jednego hektara pozwala osiągnąć 300 kg białka, tak liczonego już bardzo konkretnie, więcej niż z zasiewu pszenicy, prawda? No, bardzo ładna historia. I mam wrażenie, że gdybyśmy patrzyli nawet na sytuację bardzo technologicznie, to znaczy mówili, że to białko nam nie rośnie na polach, że to białko trzeba otrzymywać, no to przecież słuchaj, robi się teksturowane białka przecież z grzybów, z liści, z trawy, z bakterii, no czy tam z różnych jeszcze innych.
Niestety to wszystko prawda poza jednym obrzydzeniem, z którym o tym opowiadasz, bo do tego trzeba się będzie przyzwyczaić, ponieważ te odmiany wysokobiałkowych, na przykład upraw jak soja, które istnieją również i w Polsce o nazwie Aima, też sprawy nie załatwią. Rozwiązanie tego jest po prostu w czymś, co się nazywa biotechnologią i dzisiaj mamy takie pomysły, już nawet i w Polsce wymyślono coś takiego, co nazywa się Liwex, profesor Zaleski z Akademii Rolniczej we Wrocławiu. Jak dowcipnie o tym piszą dziennikarze, nie łosoś, nie kawior, ale jedzenie. I w odniesieniu do takich nowych źródeł białka będziemy musieli pozbyć się tych uprzedzeń, które mamy dzisiaj i przyzwyczaić się, że dodawane będą do naszego pożywienia. A co więcej, Można patrzeć na tę całą sprawę technologii żywności i od innej strony, od tego, że to, co mamy, trzeba po prostu porządnie zapakować i przechowywać, ponieważ tu mogą nastąpić olbrzymie straty albo zyski. I historia opakowań żywności od opakowań tekturowych, które były kiedyś na samym początku, jest dziś taka. Potem wielki wynalazek, metalowa puszka, ale puszka ciężka, bardzo energochłonna i bardzo dużo zużywająca stali. Dziś puszka może wyglądać tak. To jest po prostu wielowarstwowa, zwinięta tektura, wewnątrz pokryta cieniuteńką warstewką folii, z zewnątrz folia aluminiowa. To jest całkowicie nieprzenikliwe dla zapachów. Można w tym przechowywać dowolnego rodzaju produkty żywnościowe sypkie. To zastąpiło puszki. Natomiast taki przedmiot zastąpił butelkę. Specjalną powlekaną od wewnątrz tektura powlekana folią, ale folią również aluminiową, po to, żeby do mleka nie przedostawały się bakterie, tlen, innego rodzaju zanieczyszczenia do mleka, soków czy różnego rodzaju płynów. W ten sposób wyeliminowano ciężkie, niewygodne w transporcie szkło i wiele, wiele tysięcy kilowatów energii na wyprodukowanie tych opakowań. A taki, wydawałoby się, plastikowy worek jest po prostu czymś, co pozwala zastąpić ciężkie, olbrzymie metalowe konwie na mleko na przykład. To wypełnia się mlekiem, wkłada do tekturowego, kartonowego pudełka i wystarczy. W taki sposób można też zmienić w ogóle sam sposób przyrządzania potraw. To, co nazywa się lamipakiem, a czego wersją jest takie tekturowe opakowanie pokryte też kilkoma warstwami zgrzewanej pod wpływem temperatury folii. Na to specjalne, też zgrzewane wieczko i już. Gotowe danie, które trzeba tylko rozmrozić i wrzucić do garnka.
No ale ty mówisz i już, i już, ale czy to naprawdę... Słuchaj, czy to ci zastąpi te obrazy pięknych stołów lat, które minęły, odeszły, prawda, sprzed 100 czy 200? Jasne, że wtedy byliśmy mocno uzależnieni, powiedzmy, od czasu, że trzeba było prawie natychmiast zjeść to, co wyrosło, a nie bawić się w magazynowanie i w związku z tym w opakowania tego typu. Jasne, że <clears throat> no powiedzmy, dobrze jadło niewielu ludzi wtedy. No tym niemniej ten cały romantyzm znakomitego odżywiania się jakby na tle całej technologii, którą tutaj gloryfikujesz, ucieka.
Niestety nauka ma to do siebie, że mało ma wspólnego na ogół z romantyzmem. Czasy takie już odchodzą w przeszłość.
No, zobacz.
Smaczne, pożywne, zdrowe. Takie ma to być, co trafia na nasze stoły. Nie powinno też zabraknąć mikroelementów i witamin. Bo jak wiadomo, homo sapiens jest gatunkiem wszystkożernym, ale świat się zmienia, pędzi naprzód i coraz częściej miejsca wytwarzania żywności oddalają się od miejsc jej spożycia. I coraz bardziej rytm potrzeb różni się od rytmu produkcji. Rodzi się więc konieczność transportu i przechowania, a zielone organizmy są tak nietrwałe, a powinny być tak świeże jak kwiaty. Mogą być świeże pod warunkiem, że podczas wszystkich zabiegów, od wyhodowania do półmiska, nie będzie zbędnych strat czasu, ale to tylko łatwo się mówi. W tym świecie kłopotów sałata zajmuje jedno z pierwszych miejsc. Z tak wielkiej szklarni dostawy do sklepów odbywają się 2 razy w tygodniu, a jednak nie są to dostawy zwiędłych liści. Swoistą maszyną czasu okazało się tu po prostu zimno. Znów ani za wielkie, ani za małe. 8 stopni Celsjusza. Akurat 8. Pod warunkiem jednak, że natychmiast po wyjęciu z ziemi roślina trafi do chłodni. A więc gospodarstwo rolnicze nie może poprzestać tylko na szklarniach. Istotnym ogniwem systemu stają się magazyny o kontrolowanej temperaturze. Transport. I znów podczas przewozu obowiązuje raz zadana temperatura 8 stopni. I to wystarczy, by na ladach sklepowych wyglądały jak zerwane przed godziną. Tu środkiem konserwującym okazała się temperatura i niesamowicie sprawna organizacja. Właśnie, organizacja. Słowo, które z techniką i technologią żywności wiąże się coraz silniej. Na szczęście nie z każdym rodzajem żywności wiążą się takie kłopoty. Co nieco umiemy przechowywać długo, nawet bardzo długo. Od przeszło 100 lat najlepszą metodą magazynowania zapasów jest to zapuszkowanie. Choć puszka puszce nierówna. Dziś szczelność metalowego pojemnika zapewniają zgrzewane w najnowocześniejszy sposób brzegi, a znakomitą obojętność chemiczną wobec zawartości wyrafinowane, zrodzone z kosmicznych technologii, szczepione z blachą laminaty. Tylko zasada nie uległa zmianie. Żywność trafia do puszki w stanie świeżym. Teraz wszystko wypełnia się wodą. To najprostszy sposób eliminacji powietrza, a przede wszystkim tlenu wywołującego procesy rozpadu. Teraz szczelnie zamknąć i do pieca na około 40 minut. Zawartość ulega ugotowaniu i jednocześnie sterylizacji. Dla niektórych produktów sama wysoka temperatura jest czynnikiem niszczącym i to spowodowało narodziny takich właśnie tacek, z jednej strony izolujących termicznie, a z drugiej nie przepuszczających powietrza. System lamipac. Wygląda to jak każde inne, tylko spienione tworzywo sztuczne, ale naprawdę jest wynikiem wieloletnich prac inżynierii materiałowej.
Płaski, szczelny jak kosmiczna kapsuła, pojemnik może przechowywać żywność tak długo jak metalowa puszka konserwy. A wymyślono go i wprowadzono specjalnie z myślą o delikatnych daniach, daniach tworzonych taśmowo dla potrzeb milionów. Bo gra w opakowania to coś więcej niż tylko walka o estetykę. To jedno z ogniw łańcucha przygotowywania i przechowywania żywności. Takie czasy, że nawet na apetyt patrzeć trzeba w skali planety. A jak mawiał XVIII-wieczny smakosz, teoretyk i praktyk gastronomii baron Brillat-Savarin, losy narodów zależą od ich sposobu odżywiania się.